Tu za moimi plecami od roku 1825 działa browar znany jako Brauerei FUHRMANN. Był on w rękach rodziny FUHRMANN, a wszystko zaczęło się od pożyczki w wysokości 500 Reichstalarów. Pożyczka była zaciągnięta na wykupienie tego browaru, no, który oczywiście wtedy jeszcze tak nie wyglądał, bo jest po licznych modernizacjach. Jeśli chodzi o najnowszą historię browaru, no to oczywiście zaczyna się ona po II wojnie światowej, kiedy browar został znacjonalizowany. Następnie przechodził różne koleje losu, łącznie z kilkukrotnym jego zamykaniem. W efekcie w roku 2011 został wykupiony przez akcjonariuszy i uruchomiono produkcję, wznowiono produkcję. Dzisiaj warzone są tam przepyszne piwa, warzone na tutejszej wodzie, która jest unikalna w skali województwa i oczywiście kraju. Połczyn to jest uzdrowisko, znane jest z tego, że jest uzdrowisko, stąd ta nazwa Połczyn Zdrój. Dzisiaj sztandarowe produkty browaru to na przykład piwo chmielowe lub warzone na tutejszym miodzie drachimskim. Do tego dochodzą piwa sezonowe, takie jak marcowe, koźlaki, oczywiście lagery, pilsy, czyli cała gama piwna.
Skupiamy się głównie na tradycyjnych odmianach czy też rodzajach piw. Głównie jest to dolna fermentacja, ponieważ mimo wszelkich trendów, mimo tego, że dziś bardzo modna jest górna fermentacja, to jednak każdy piwosz wraca do porządnego lagera i takiego lagera tutaj warzymy. Pracownicy to doświadczeni ludzie, wychowani jeszcze w dobrej szkole Broka, więc korzystamy jakby tutaj z ich wiedzy, korzystamy z ich umiejętności.
To wszystko pozwala nam tworzyć piwa dobre, bardzo dobre, które są doskonale oceniane przez znawców piwnych na terenie naszego kraju, co pomaga nam później w sprzedaży i dystrybucji.